Często, prawiąc komuś komplementy, mówimy, że ma ładną, gładką skórę jak u małego dziecka. Ale okazuje się, że i nasze pociechy mogą mieć problemy skórne. Co jest ich przyczyną i jak sobie z tym radzić? O tym w dzisiejszym odcinku.
Musimy pamiętać o tym, że skóra to jest taki bardzo ważny narząd, który nie tylko chroni organizm dziecka przed uszkodzeniami, izoluje termicznie. W skórze dochodzi do syntezy witamin, na przykład witamina D trzy jest w skórze syntetyzowana. Jeżeli organizm dziecka choruje, to bardzo często problemy zdrowotne umiejscowiają się na skórze. Mogą być to problemy związane z nietolerancjami pokarmowymi, z infekcjami, z chorobami zakaźnymi, z alergiami czy z niewłaściwą pielęgnacją dziecka. Mając jak gdyby na uwadze wszystkie przyczyny, jakie mogą powodować wystąpienie zmian skórnych u dzieci, na pewno wiemy, że dieta mamy ma ogromny wpływ na zdrowie skóry dziecka, na jej stan. Generalnie, jeżeli mama karmi piersią, jeżeli jest to mama zdrowa, wywiad w kierunku alergii u mamy jest ujemny, wówczas rzeczywiście jest to najlepszy pokarm dla dziecka.
Jedną z zalet karmienia piersią jest to, że właśnie tych uczuleń jest zdecydowanie mniej, czyli zmniejsza się ryzyko alergii u dzieci. Dzieci karmione piersią, wyłącznie piersią, prawie nie mają uczuleń na przykład na białko mleka krowiego. Także no, to jest kolejna z tych zalet, których jest naprawdę mnóstwo, można było wymieniać i wymieniać, że mleko matki zmienia skład, dostosowuje się do potrzeb dziecka, prawda? W nocy ma inny skład, w dzień ma inny, że ma różny smak, codziennie inaczej smakuje, w zależności od tego, co mama zje, to to mleko też zmienia troszeczkę smak. Mieszanka zawsze smakuje tak samo, dzień w dzień, za każdym razem, prawda? Więc są takie też ciekawostki na temat mleka matki, które nie, nie wszyscy wiedzą.
Skóra dziecka karmionego mlekiem mamy najczęściej wygląda dobrze i nie obserwujemy na niej żadnych patologicznych wykwitów. Ale jeżeli mama jest alergiczką, bardzo często do pokarmu dostają się alergeny, a także cytokiny prozapalne i wówczas pokarm tej mamy wtórnie może również dziecko uczulać. Takie sytuacje mają miejsce rzadko, ale jednak się zdarzają.
Jeżeli u mamy obserwowaliśmy, czy u taty w dzieciństwie, na przykład atopowe zapalenie skóry, wówczas jest większa szansa, że również te problemy wystąpią u dziecka. Natomiast bardzo ważną kwestią jest przede wszystkim też pielęgnacja skóry dziecka odpowiednia, zgodnie z zapotrzebowaniem wiekowym. Inne potrzeby ma skóra noworodka, inne potrzeby ma skóra niemowlęcia, inne potrzeby ma skóra dziecka kilkuletniego. Dziecko, które się rodzi, jego skóra jest bardzo wrażliwa, jest dwa razy cieńsza od skóry osoby dorosłej i bardzo łatwo przepuszczalna dla różnych substancji, które przez skórę mogą do krwiobiegu dziecka przenikać, czyli na przykład w tej chwili już się odchodzi od tego, aby pielęgnować kikut pępowiny spirytusem, ponieważ wiemy, że spirytus może przenikać do krwiobiegu dziecka. Stosujemy raczej łagodne preparaty odkażające albo pielęgnujemy pępek na sucho. Również nie stosujemy na skórę noworodka preparatów zawierających jod, ponieważ również jod może przenikać do krwiobiegu i może mieć wpływ na na przykład funkcjonowanie tarczycy u małego dziecka. Pamiętamy o tym, że skóra na początku po urodzeniu jest jałowa i kolonizuje się bakteriami z otoczenia, czyli jeżeli dziecko przebywa w oddziale szpitalnym, istnieje ryzyko, że na skórze mogą y, zacząć zamieszkiwać szczepy potencjalnie niebezpieczne dla dziecka. Dlatego między innymi stosuje się zasadę, żeby jak najszybciej, najczęściej w drugiej dobie życia wypisać takiego noworodka do domu, aby jego skóra kolonizowała się bakteriami z otoczenia zewnętrznego. Skóra małego dziecka łatwo ulega uszkodzeniu, szczególnie pod pieluszką. Bardzo często mamy do czynienia z pieluszkowym zapaleniem skóry. Pod pieluszką obserwujemy stan zapalny, który bardzo często, jeżeli niewłaściwie pielęgnujemy skórę w tej okolicy, ulega pogorszeniu. Co należy robić? Na pewno pieluszka, którą stosujemy od dziec- u dziecka, powinna trzymać wilgoć z daleka od skóry dziecka. Czyli nie tylko, żeby ona była sucha na zewnątrz, ale też jeżeli dotykamy pośladków dziecka, wkładamy rękę między pieluszką a pośladki, żebyśmy mieli takie poczucie sucho-, suchości.
Na pewno ta pieluszka powinna pozwalać na wentylację, czyli żeby powietrze miało dostęp do skóry dziecka.
Czasami zdarzają się odparzenia w, u dzieciaczków od... Niekoniecznie wcale przez zaniedbanie jakiejś matki, że nie zmieniła tej pieluchy. Wystarczy czasami po prostu dziecko troszeczkę mocniej podetrzeć przy, przy, przy przewijaniu pieluszki. Można troszeczkę podrażnić skórkę i ta skórka wtedy jest bardziej wrażliwsza. Wtedy polecam właśnie, my, my się dużo wietrzyliśmy, jeśli dochodziło do jakichś podrażnień, no i używaliśmy takich mm, typowej maści, takiej przeznaczonej właśnie na odparzenia dla, dla, dla dzieci. I myślę, że jeśli się zauważy od razu, że dziecko jakieś powstaje podrażnienie na, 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 właśnie na skórze, to te, jeśli jest szybka reakcja, to jest bardzo szybko od razu dochodzi do, do wygojenia i, i nie ma żadnego problemu.
U nas <laughs> odparzenia pojawiły się w momencie rozszerzania diety, czyli dopóki dziecko jest tylko na piersi, to zupełnie nie było takiego problemu. I u jednej córki, i u drugiej, druga ciągle jest tylko na piersi. Natomiast pierwsza córka, pierwsze odparzenia pojawiły się właśnie w momencie rozszerzania diety, kiedy no, ta dieta dziecka się już zmienia. Trzeba uważać i szybko reagować.
Co to jest? Gdzie ma nosek? Gdzie ma nosek?
Ważne, żeby ta skóra nie była uszkodzona, ponieważ przez uszkodzoną skórę bakterie mogą dostawać się do organizmu dziecka i być przyczyną różnego rodzaju zakażeń. Najczęściej do uszkodzeń dochodzi pod pieluszką, w środowisku wilgotnym, gdzie nie ma dostępu powietrza, dlatego ta okolica powinna być szczególnie pielęgnowana.
Jeśli chodzi o pielęgnację dziecka, to używamy raczej emolientów i do kąpieli, i do, i do smarowania po kąpieli. Jeśli chodzi o pielęgnację pupy, no to są to tłuste kremy.
Po każdej zmianie pieluszki, szczególnie u małych niemowląt, stosujemy na skórę różnego rodzaju balsamy zawierające emolienty, aby tą skórę nawilżać, odpowiednio pielęgnować. Substancje właśnie takie w formie różnego rodzaju kremów, balsamów stosowane, szczególnie na skórę pod pieluszką, też stanowią taką izolację pomiędzy kontaktem na przykład skóry dziecka z luźną kupką, która bardzo często pojawia się szczególnie u noworodków.
A jakie pieluchy są najlepsze dla naszych dzieci? Jednorazowe czy może te tetrowe?
Ktoś używa jeszcze tetrowych?
<laughs> Wiem, że są wielorazowe pieluchy, ale powiem szczerze, że nie używałam, nie próbowałam i nie, nie będę się wypowiadać na ten temat, bo nie mam doświadczeń. Używamy pieluch jednorazowych po prostu.
Pieluszki tetrowe, pomimo że są być może ekonomiczniejsze, aczkolwiek zawsze musimy też pomyśleć o tym, że wypranie tej pieluszki też kosztuje, bo musimy zapłacić za, za pranie, za detergenty. Pieluszka ta, szczególnie jeżeli dziecko mają zakładaną w nocy, nie izoluje skóry dziecka od wilgoci. Bardzo często dziecko godzinę czy dwie, zanim się obudzi lub zacznie płakać, po prostu leży w tej mokrej pieluszce i ta pieluszka ma kontakt ze skórą. Także zdecydowanie lepsze są pieluszki, dobrej jakości pieluszki, które mają lepsze walory użytkowe, tak? Czyli chronią skórę dziecka przed wilgocią.
Używaliśmy różnych firm po prostu dla sprawdzenia, czy kiedy ta pupa jest najbardziej sucha i kiedy dziecko nie ma żadnych właśnie odparzeń i jakichś problemów. Także trzeba samemu przetestować trochę tych pieluch.
Jeżeli chodzi o komfort skóry dziecka i zapobieganie odparzeniom, zdecydowanie lepsze są pieluszki jednorazowe.
Często rodzice sami, domowymi sposobami radzą sobie z problemami skóry u swoich pociech. Jednym z nich jest kąpiel w krochmalu.
Przygotowanie takiej mikstury z krochmalu to jest po prostu mąka ziemniaczana rozpuszczona w, w gorącej wodzie. Znaczy najpierw rozpuszcza się ją troszeczkę w zimnej wodzie, później zalewa się do gorącej, powstaje taki kisiel i wlewamy to do wanienki. Nie wymaga wtedy to mycia żadnego innym preparatem, wystarczy właśnie wykąpanie się w takim krochmalu. I już po takiej kąpieli nie musimy stosować żadnych właśnie oliwek, balsamów, bo taki krochmal naprawdę zbawiennie działa właśnie dla, dla, dla skóry takiego niemowlaka.
Kąpiel w krochmalu jak najbardziej spełnia zalety ochrony skóry dziecka, chroni skórę przed podrażnieniami i może być okresowo stosowana na zmianę z emolientami, które również będą miały tę funkcję nawilżającą skórę dziecka.
Pamiętajmy jednak, domowe sposoby pomogą przy niewielkich problemach zdrowotnych. Poważniejsze przypadki musi obejrzeć lekarz pediatra. Choć warto też dokładnie obserwować, kiedy i w jakich okolicznościach wystąpiły problemy ze skórą.
U synka na przykład bardzo często pojawiają się na przykład potówki, ponieważ no, on ma taką skórkę jakąś, że bardzo reaguje. Więc też uważam, że mm, tak jak my postępowaliśmy, my się w ogóle nie przegrzewamy. One chodzą całą zimę, praktycznie chodzą sobie, no tutaj po mieszkaniu chodzą teraz, yy, ponieważ raczkujemy w rajstopkach i w body, nie ubieram ich jakoś bardzo grubo. Na dwór jak wychodzimy też nie, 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 nie ubieramy się za mocno. Staram się, tak jak taką zasadę sobie przyjmuję, że dziecko powinno mieć jedną warstwę więcej niż osoba dorosła, ponieważ no dziecko, wiadomo, na dworzu w wózku się nie rusza, więc tutaj tą dodatkową odzieżą jest kocyk.
Potówki są to drobne zmiany na skórze o typu czerwonych grudek zakończonych białymi łebkami, które najczęściej powstają w wyniku przegrzania dziecka. Główne miejsca, gdzie pojawiają się potówki, to jest owłosiona skóra głowy, to jest szyja, pachwiny czy pod paszkami. Czasami również, jeżeli dziecko ma kilka miesięcy, jest dzieckiem leżącym, małym niemowlęciem, mogą się pojawiać na brzuszku lub na plecach. Najczęściej, kiedy dziecko rozbierzemy, te potówki mogą się ze sobą zlewać i jeżeli no, nic z nimi nie zrobimy w sensie zmiany temperatury otoczenia, w którym przebywa dziecko, mogą się nasilać. Po pewnym czasie mogą pokryć nawet całe ciało, natomiast jeżeli we właściwy sposób postępujemy z dzieckiem z potówkami, po pewnym czasie możemy zobaczyć, że skóra w miejscu, gdzie były potówki, zaczyna się złuszczać i jest to zupełnie normalny objaw. Najczęściej, jeżeli taka potówka się pojawi, po uzyskaniu prawidłowej temperatury otoczenia, ona znika w ciągu godziny, dwóch bez śladu. Jeżeli u, na, u naszego dotychczas zdrowego dziecka na skórze pojawi się wysypka, y, która y, będzie wysypką y, swędzącą, y, łuszczącą się, o takim rumieniowym zabarwieniu, wówczas warto zwrócić uwagę, czy w ostatnich dniach nie zmieniliśmy diety dziecka lub nie zaczęliśmy stosować nowego proszku do prania lub nowych płynów do kąpieli, bo bardzo często są to właśnie wysypki o przyczynie takiej związanej z reakcją alergiczną na, na stosowany produkt.
Mieliśmy właśnie tak, taki y, przypadek, że Olkowi się na plecach pojawiły takie y, wykwity na skórze. W pierwszej chwili myślałam, że jest to może jakiś rumień i wtedy żeśmy skorzystali z porady lekarza, aby to, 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 to obejrzał. Okazało się, że lekarz troszkę podejrzewał, że jest to łojotokowe zapalenie skóry lub jakaś alergia na przykład pokarmowa. Ja też tutaj troszeczkę próbowałam testować, już dzieci zaczęły wszystko jeść, więc było mi trudno domyślić się, z czego powstało to, to Ten właśnie to, ta zmiana na skórze. Pan doktor nam wtedy przepisał maść. Po tej maści było ok, ale za jakiś czas się to pojawiło ponownie. Ale wiedząc, że się już to wygaja, to też nie spanikowałam i już nie leciałam drugi raz. Nie, nie, nie biegłam po poradę do lekarza, bo wiedziałam, że jemu się to zagoi. Okazało się, że był to płyn do y, płukania odzieży dziecięcej. Ja w, był taki moment, że zmieniłam y, na, na, właśnie na inny i stąd powstało właśnie to. Teraz wróciliśmy do poprzedniego i jest wszystko ok.
Rodzaj zmiany chorobowej rozpoznaje lekarz i on ustala dalsze postępowanie w zależności od przyczyny takiej wysypki. Na pewno są wysypki, które nas mogą bardzo niepokoić. To są wysypki, które towarzyszą chorobom zakaźnym, nagle pojawiające się wybroczyny czy plamista wysypka przy ogólnym pogorszeniu stanu dziecka przebiegającym z wysoką gorączką, no, wymagają natychmiastowego badania przez lekarza. Tak samo pojawiające się pęcherze o typie pokrzywki, które świadczą o intensywnej reakcji alergicznej, również wymagają niezwłocznego zgłoszenia się do lekarza.
Tak, tak, tak. Halo, halo.
Pamiętajmy zawsze o tym, że jeżeli mamy problemy ze skórą dziecka, warto zgłosić się do lekarza pediatry, aby rozwiał nasze wątpliwości i wyjaśnił przyczynę tej wysypki, ponieważ wiele wysypek wygląda podobnie, a leczy się je w zupełnie inny sposób.
Lekarz małpa tv myślnik trwam kropka p l. Pod tym adresem czekamy na Państwa opinie o programie i pytania do naszej specjalistki.
A w następnym odcinku powiemy, co najczęściej jest przyczyną gorączki u dzieci i o sposobach jej zwalczania.